Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak wykonać ozdobne pęknięcie w dole bluzy wykończone ściągaczem. Mam przygotowaną odszytą bluzę bez zszytych szwów bocznych oraz bez zszytych rękawów. Aby wykonać ozdobne pęknięcie w dole bluzy, szwy boczne oraz szwy w rękawie muszą być obrzucone na overlocku, każdy brzeg osobno. Taką bluzę składamy na pół, przód na tył, prawą stroną do prawej i tradycyjnie spinamy, czyli szew w rękawie na szew, następnie brzeg do brzegu i rękawy również razem. Zobaczcie, boki i rękawy mam spięte. Teraz w dolnej części bluzy wyznaczę sobie wysokość mojego e, rozcięcia, mojego pęknięcia. Pamiętaj, że ściągacz również będzie wchodził nam w wysokość naszego pęknięcia. Czyli te pęknięcie na bluzie, zależy też jak jest długa bluza, ale e, nie wyznaczamy zbyt długie. Ja wyznaczę sobie je na powiedzmy sześć centymetrów. Do tego dojdzie ściągacz, który ma pięć centymetrów, czyli moje pęknięcie w całości będzie miało dziesięć centymetrów. Wyznaczam punkty. Tutaj ta wartość tak naprawdę jest dowolna, zależy tylko od Ciebie i Twoich upodobań. I teraz będę zszywać boki oraz rękaw, zaczynając od tego punktu, kierując się w stronę rękawa. W dole mam, będę miała pozostawione kawałki nieszyte.
Boki oraz rękawy zostały zszyte. W dolnej części bluzy pozostały odcinki, które nie zostały zszyte. Teraz ten szew należy razem z tym odcinkiem rozprasować w jedną i w drugą stronę. Zobaczcie, tak wygląda rozprasowany mój szew boczny. Teraz sobie tutaj zepnę po lewej stronie w ten sposób w pionie. Zobaczcie, jeden centymetr powyżej tutaj nacięcia.
I w tą stronę. I teraz wykonam szew, taki domek. Tu, tu po prostym, można pod ukosem, zależy, e, jaka jest Twoja koncepcja. Po prostym i w dół. Jeden i drugi, jedno i drugie rozcięcie w ten sposób odszyję. Zobaczcie, pęknięcie już jest ładnie przestemplowane i odszyte z jednej i z drugiej strony. Teraz zajmiemy się ściągaczem. Ściągacz kroimy w tradycyjny sposób, czyli wysokość sobie ustalamy, długość. Ja tutaj odejmuję nie dwadzieścia pięć procent, ale dwadzieścia procent ze względu na to, żeby ten ściągacz nam mocno nie ściągał tej bluzy. I takich ściągaczy potrzebujesz dwa, na przód i na tył bluzy. Ja już mam taki ściągacz przygotowany. Jeden brzeg ściągacza należy obrzucić na overlocku. Taki ściągacz składamy na pół, prawą stroną do prawej, po wysokości. Następnie będziemy zszywać tutaj te pionowe brzegi z jednej i z drugiej strony.
Ściągacz został zszyty. Teraz wyznaczamy sobie środek ściągacza. Ja sobie go składam na pół, po długości i na linii złożenia wykonuję tutaj w tym brzegu, który nie został obrzucony, malutki nacinek, a tam, gdzie mamy obrzucenie, to możemy albo wbić szpileczkę, albo na przykład wyznaczyć sobie kreseczkę mydełkiem. Tak samo wyznaczamy sobie połówki dolnej, dolnego brzegu tyłu i dolnego brzegu przodu. Czyli składamy przód na pół i na złożeniu wykonujemy malutki nacinek. Ściągacz obracamy na prawą stronę. I na tym etapie wszywamy tylko ten brzeg ściągacza, który został nieobrzucony. Zobaczcie. Rozkładam sobie tutaj akurat tył mojej bluzy. Przykładam nacinek na ściągaczu do nacinka wykonanego w dole tyłu. Następnie przykładam tutaj moje rozcięcie do tutaj szwu w ściągaczu. Zobaczcie, to tutaj musi idealnie dochodzić do szycia ściągacza. Zobaczcie, szew w ściągaczu tutaj pokrywa mi się z moim odszytym rozcięciem. Ja sobie tutaj wbiję szpileczkę pionowo i to samo z drugiej strony. Następnie zobaczcie, tutaj ten ściągacz tylko leciutko naciągamy i wpinamy jeden brzeg ściągacza do dołu bluzy. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ściągacz mocno ściągał nam dół bluzy, ponieważ wtedy te rozcięcia, one będą skierowane, ten ściągacz będzie kierował nam te rozcięcia do wewnątrz, jakby do środka bluzy. Delikatnie tylko go naciągamy. I teraz szyjemy tutaj, zaczynając od tego brzegu, na odległość jednego centymetra od brzegu materiału. Zaczynamy szyć na jeden centymetr od brzegu.
Podczas szycia delikatnie naciągamy. Zobaczcie, jeden brzeg ściągacza został przyszyty. Teraz dobrze jest, aby przeprasować ten szew. Szew łączący ściągacz z bluzą skierować w kierunku, w stronę ściągacza, a tutaj brzeg ładnie wyprasować. Szew został tutaj przeprasowany, skierowany w kierunku ściągacza i teraz tym brzegiem obrzuconym będziemy zakrywać ten szew. Overlock, zobaczcie, wyjdzie mi poza linię szycia, czyli tutaj w tym miejscu, gdzie jest szew z overlocka, mam ten pierwszy szew łączący ściągacz z e, dołem bluzy. Na razie zepnę sobie to po lewej stronie. Zobaczcie, że przyłożyłam ten środek wyznaczony mydełkiem, przyłożyłam na nacinek w dole bluzy. I na razie całość przypnę po prawej, po lewej stronie, żeby było łatwiej. Zobaczcie, ten szew również chowam w ten sposób. Tutaj wyjdzie malutka taka zakładka, ale żeby tutaj nie było grubo, to my go sobie odwiniemy w ten sposób. I też i w tej chwili delikatnie naciągam i pod palcami czuję, gdzie mam ten pierwszy szew i przypinam. Potem te szpilki przepnę na prawą stronę, ponieważ sam szew łączący ściągacz z dołem bluzy wykonam po prawej stronie w rowku. Tutaj to samo zawinę.
Zobaczcie, już to rozcięcie wygląda bardzo fajnie, efektownie. Teraz szpileczki sobie przepnę po prawej stronie, ponieważ szew będę wykonywała po prawej stronie w rowku. Ale łatwiej mi było na początku zapiąć, spiąć ten ściągacz po lewej stronie, ponieważ pod palcami jesteśmy w stanie wyczuć, gdzie tutaj nam się ten szew kończy. Tak wygląda spięty dół ściągacza. Teraz tutaj na łączeniu ściągacza z tkaniną z bluzy, z dzianiną z bluzy, wykonam szew. Ten szew można wykonać tą stopką prawo-lewą, która ułatwi nam to, tą czynność, ponieważ zobaczcie, jeżeli ja będę prowadzić tutaj stopkę po e, dzianinie z bluzy, to igła będzie wprowadzona tutaj w ten rowek i idealnie mi przyszyje, tak żeby szew nie był widoczny.
Zobaczcie, dół bluzy został przeszyty. Ściągacz został połączony. U mnie ten szew jest troszeczkę jeszcze widoczny ze względu na to, że moje nici nie komponują się z kolorem dzianiny. Natomiast jeżeli my to wyprasujemy, nici będą dobrane do koloru dzianiny, to tutaj ten szew, e, całkowicie się zgubi. Zobaczcie, jeden brzeg mojego pęknięcia jest odszyty ściągaczem. Ściągacz jest przedłużeniem mojego pęknięcia. Całość została wyprasowana. Teraz w ten sam sposób należy odszyć drugą część dołu. Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.